Siemanko, z tej strony Lisek i w premierowym materiale Akademii Liska pokażę Wam to, o co najbardziej prosiliście, czyli jak najskuteczniej i najbardziej efektywnie wykonywać rzut rożny, a przy tym strzelać najpiękniejsze bramki. Zapraszam Was do kolejnej części odcinka. Rzut rożny można wykonać na mnóstwo sposobów. Można go rozegrać na krótko, można też wrzucić piłkę w pole karne bez większego zastanowienia się. Można też nauczyć się schematu, który da Wam olbrzymią szansę na trafienie bardzo efektownej bramki i w momencie, kiedy będziecie podchodzić pod pole karne przeciwnika, Wasz przeciwnik będzie wolał sfaulować Was w polu karnym, aniżeli pozwolić Wam wykonać kolejny rzut rożny. Jak widzicie na załączonym obrazku, rzut rożny w moim przypadku to fantastyczna okazja do strzelenia bramki. Cristiano Ronaldo strzelający z przewrotki po rzucie rożnym. No cóż to jest za problem, ja zapytam, jeśli wykonamy ten rzut rożny idealnie w punkt. W tym momencie Pogba wrzuca, Rio Ferdinand wyskakuje w zasadzie samemu, my musimy jedynie nacisnąć przycisk strzału i bramkarz nie ma jakichkolwiek szans na obronę tego strzału. Tutaj zamieszanie w polu karnym i Ronaldo strzela bramkę po prostu po tym rzucie rożnym. Kolejna wrzutka Pogby i mamy bramkę. Jesteście ciekawi, jak w taki sposób wykonać rzut rożny? No to zapraszam do kolejnej części odcinka. Musimy wybrać najlepszego wykonawcę stałych fragmentów gry w swoim zespole. Dzięki temu wrzutka będzie posłana precyzyjnie i dokładnie. W moim przypadku jest to Pogba lub Griezmann. Pamiętajcie również, aby zawodnikiem na krótkim słupku był zawodnik, który jest wysoki i gra dobrze głową. U mnie jest to Ronaldo lub Ramos. Jeśli tak nie jest, zmieńcie wykonawcę rzutu rożnego na takiego, który spowoduje, iż na krótkim słupku pojawi się właściwa osoba. Za pomocą przycisku LT przywołujemy dodatkowego zawodnika, który ma na celu zmylenie naszego przeciwnika i sprawienie, aby nasz rywal pomyślał, iż będziemy chcieli grać na krótko, a my wtedy możemy spokojnie wrzucić piłkę na krótki słupek. Na tym etapie musimy jednocześnie nakierować kółeczko, które określa nam cel wrzutki, na krótki słupek oraz napełnić pomiędzy 3 a 4 paski siły. Niezbędnym jest, aby zrobić to idealnie w tym samym momencie. Dzięki temu nasza piłka będzie posłana bardzo mocno i precyzyjnie.
Natychmiast po wrzuceniu piłki przytrzymujemy przycisk LT i naciskamy kilka razy przycisk strzału, kierując gałkę analogową w stronę bramki. Dzięki temu nasz zawodnik szybciej wyskoczy do piłki lub uderzy piłkę przewrotką, jeśli będzie wymagała tego sytuacja. Jak widzicie, wykonanie takiego rzutu rożnego nie wymaga zbyt dużo wysiłku. Tak naprawdę opanowaliście pewnie ten schemat po kilku, kilkunastu minutach i w tym momencie możecie go wykonywać za każdym razem, kiedy macie rzut rożny. Taką metodę polecam wszystkim tym, którzy nie trafiają zbyt często z rzutu rożnego, bowiem tutaj macie wyuczony schemat, który po prostu z automatu wykonujecie. Dajcie znać w komentarzu, ile bramek już trafiliście za pomocą tej metody i dajcie również znać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach Akademii Liska. Jeśli materiał się podobał, zostawcie tradycyjnie łapkę do góry i zasubskrybujcie kanał. A w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!